Zapytałem ostatnio na moim Instagramie, czy oburzają Was transfery polityków pomiędzy partiami. I zdecydowana większość powiedziała, że tak. Trochę mnie zdziwiły te wyniki, ponieważ wydaje mi się, że powinniśmy już wiedzieć albo powinniśmy sobie uświadomić, że i partie polityczne, i kandydaci, ale także my zmieniamy w trakcie trwania kadencji swoje poglądy i to nie jest nic złego. Co innego, jeżeli kandydat przechodzi z partii do partii w dość dziwnych okolicznościach. Polityk, który całą kampanię wyborczą opiera o tym, żeby negować swojego głównego przeciwnika, a zaraz po kampanii w pierwszy dzień obrad danego podmiotu, do którego został wybrany, przechodzi na drugą stronę właśnie do tej opcji, którą negował. Wtedy powinniśmy pytać, co ten polityk za to dostał i czy to, że z szeregowego kandydata nagle zostaje na przykład wicemarszałkiem województwa śląskiego, to jest sytuacja, która powinna nas niepokoić i którą powinniśmy się zastanowić. Ale jeżeli polityk przechodzi z jednej partii opozycyjnej do drugiej partii opozycyjnej, to właściwie nic takiego się nie wydarzyło. I właściwie na nic nie wpływa poza wewnętrznymi partyjnymi rozgrywkami.